Wyobraź sobie sytuację. Prowadzisz największą spółkę w kraju, zatrudniasz 700 tysięcy ludzi i nagle twoje zyski spadają o 90%. Co robisz? Zwalniasz ludzi. A co się stanie, gdy ci zwolnieni ludzie nie będą mieli już nic do stracenia? Dokładnie to dzieje się teraz w Rosji. I nie mówimy tu o jakiejś małej firmie, a o rosyjskiej kolei, jednym z największych pracodawców w kraju. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Bo prawdziwy problem Putina nie leży na ukraińskim froncie, leży w jego własnym kraju. Wśród jego własnych ludzi, wśród żołnierzy, którym obiecał fortunę, a potem złamał obietnicę. Dziś pokażemy wam, jak rosyjskie społeczeństwo rozpada się od środka i dlaczego Putin boi się zakończenia wojny bardziej niż jej kontynuowania. Zacznijmy od liczb. Rosyjskie koleje, jeden z największych pracodawców w kraju, ogłosiły masowe zwolnienia. Powód? Zyski spadły o niemal 90% w stosunku do poprzedniego roku. W pierwszej połowie 2025 firma zarobiła zaledwie 2,7 miliarda rubli. Brzmi imponująco? To około 30 milionów dolarów. Ale teraz uwaga, dług tej firmy wynosi 2,7 biliona rubli, czyli około 30 miliardów dolarów. Szybka matematyka, firma zarabia 30 milionów na pół roku, czyli 60 milionów rocznie, a musi spłacać dług w wysokości 30 miliardów dolarów. I teraz najlepsze, stopy procentowe w Rosji obecnie wynoszą 17%. Co to oznacza? Że pod koniec tego roku koleje rosyjskie będą musiały zapłacić prawie 7 miliardów dolarów samych odsetek. 7 miliardów dolarów. To jak sytuacja, w której zarabiasz 10 tysięcy dolarów rocznie, a bank wymaga od ciebie spłaty 2 milionów. To po prostu niemożliwe. I dlatego firma wprowadza przymusowe urlopy co miesiąc i ogłasza zwolnienia. Ale jest jeden problem. To firma państwowa. Nie może zbankrutować. Co oznacza, że Putin będzie musiał pokryć te straty z budżetu państwa. Ale budżet państwa też jest w opłakanym stanie, bo Rosja, która jeszcze niedawno była stacją benzynową dla Chin i Indii, teraz sama nie ma benzyny. 80% regionów w Rosji zmaga się z brakami paliwa. Wyobraźcie sobie, że cały Teksas, drugi co do wielkości stan w USA, nagle zostaje bez benzyny. Stacje benzynowe zamykają się jedna po drugiej, a te, które jeszcze działają, sprzedają paliwo zmieszane z wodą. Tak, dobrze słyszycie, benzyna z wodą. I nie trzeba być mechanikiem, żeby wiedzieć, że to nie jest dobry pomysł.
Rosja powoli wraca do realiów z 1985 roku. Niedobory, kolejki, chaos, a to dopiero początek. Ale prawdziwy dramat rozgrywa się na froncie i nie chodzi tu o walki z Ukraińcami. Putin obiecał rosyjskim żołnierzom ogromne bonusy za udział w specjalnej operacji wojskowej. Dla wielu z nich to była szansa życia. Podpisać kontrakt, walczyć przez kilka miesięcy i wrócić jako milioner. W rublach oczywiście, ale i tak to ogromne pieniądze jak na rosyjskie standardy. I tysiące ludzi się na to zgodziło. Poszli na front, ryzykowali życie. A potem rząd anulował te bonusy retroaktywnie. W Sankt Petersburgu władze odwołały wypłatę 1,6 miliona rubli dla ochotników. Nie było żadnego oficjalnego ogłoszenia. Żołnierze po prostu nie dostali pieniędzy. Zadzwonili do władz i wtedy się dowiedzieli. 26 sierpnia uchwalono prawo, które wstecznie anulowało wszystkie wypłaty od 1 sierpnia. Wyobraź sobie tę sytuację. Jesteś na pierwszej linii frontu. Każdego dnia ryzykujesz życie. Jakimś cudem udaje ci się przeżyć. Wytrzymujesz, bo wiesz, że czeka cię nagroda. A potem dowiadujesz się, że rząd zmienił zasady gry i nie zamierza ci zapłacić. Jak myślicie, co teraz czują żołnierze? I jak bardzo będą lojalni wobec Putina? Otto von Bismarck powiedział kiedyś: nigdy nie ufaj Rosjanom, bo Rosjanie nawet sobie nie ufają. I ci żołnierze właśnie się o tym przekonali. Ale Putin ma jeszcze większy problem, bo to nie są zwykli żołnierze, którzy wracają z frontu. Gdy Putinowi zaczęło brakować ludzi do walki, zdecydował się na desperacki ruch. Zaoferował więźniom deal. Walczycie pół roku na froncie i wychodzicie na wolność. Nie miało znaczenia, za co siedzieli. Drobne wykroczenia, morderca, który zabił 17 osób, nie miało to znaczenia. Wszyscy dostali tę samą ofertę i tysiące więźniów się zgodziło. Ale teraz ci ludzie wracają i sieją chaos. Na Kamczatce weteran wojenny otworzył ogień do rodziny z trzyletnim dzieckiem. Wszystko zaczęło się od sprzeczki drogowej. Kierowca zajechał komuś drogę i krzyknął: mam to gdzieś, jestem z operacji specjalnej. Potem wyciągnął broń i strzelił do ojca rodziny. I to nie jest odosobniony przypadek. Prawie 1000 rosyjskich żołnierzy, którzy wrócili z frontu, jest teraz oskarżonych o morderstwa. I nie mówimy tu o zbrodniach wojennych na Ukrainie, bo te Putina nie obchodzą. Mówimy o morderstwach na rosyjskich cywilach w Rosji. Rosyjskie społeczeństwo zaczyna sobie zdawać sprawę z prawdy. Nikt nie chce, żeby ci żołnierze wracali do domu. A Kreml doskonale o tym wie. Ci ludzie są źródłem destabilizacji. Przyzwyczaili się do łatwych pieniędzy, rozwiązują problemy bronią i nie da się ich kontrolować. I właśnie dlatego Putin musi kontynuować wojnę. Bo jeśli się skończy, wszyscy ci ludzie wrócą do kraju i wywołają totalny chaos wewnętrzny.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski doskonale to rozumie. Podczas swojej wizyty w Stanach Zjednoczonych powiedział wprost: potrzebna jest wystarczająca presja na niego, a będzie gotowy na wszystko. On boi się swojego społeczeństwa. Więcej presji na niego to mniej komfortowe życie dla jego narodu, a oni będą wywierać na niego presję. Boi się tylko swojego społeczeństwa, bo chce być prezydentem aż do śmierci i dlatego potrzebuje, żeby społeczeństwo go wspierało. Dlatego liczy na kontynuację tej wojny. To kluczowe zdanie. Liczy na kontynuację tej wojny. Putin nie chce pokoju. Pokój to dla niego zagrożenie, bo jeśli wojna się skończy, setki tysięcy żołnierzy, w tym tysiące kryminalistów, wrócą do domu bez pieniędzy, bez perspektyw i z bronią w ręku. A to będzie bomba zegarowa dla rosyjskiego społeczeństwa. Jest jeszcze jeden wątek, który musimy omówić. Podczas wizyty Zełenskiego w USA doszło do ważnych rozmów o rakietach Tomahawk. Na początku tygodnia prezydent Trump wydawał się otwarty na dostarczenie Ukrainie tych rakiet dalekiego zasięgu. Potem rozmawiał z Putinem przez telefon i nagle zmienił ton. Zełenski to skomentował ostrożnie. Dobrze, że nie powiedział nie, ale nie powiedział też tak. Dodał coś bardzo istotnego. Tomahawki to bardzo wrażliwa kwestia dla Rosjan. Putin boi się, że Stany Zjednoczone mogą je dostarczyć Ukrainie. Naprawdę się tego boi, bo wie, jakie cele wojskowe możemy osiągnąć i gdzie one są. Co się naprawdę stało? Mamy dwie hipotezy. Pierwsza, mniej prawdopodobna, mówi, że Trump nigdy nie zamierzał dać Ukrainie tomahawków. To była gra, żeby wyciągnąć coś od Rosji lub Ukrainy. Druga, bardziej realistyczna, sugeruje, że Putin podczas rozmowy telefonicznej jasno dał do zrozumienia, jak bardzo nie chce, żeby USA przekazało Ukrainie te rakiety. I Trump postanowił to wykorzystać jako dźwignię negocjacyjną. W tym tygodniu ma się odbyć spotkanie rosyjskiego ministra spraw zagranicznych Ławrowa z sekretarzem stanu USA Marco Rubio, a w ciągu najbliższych tygodni szczyt Trump-Putin w Budapeszcie. Ale szczerze, nie wierzymy, że Putin jest rzeczywiście przestraszony tomahawkami i prawdopodobnie znowu będzie stosował metodę zastraszania nuklearnego. Robił to samo z czołgami Abrams, systemami Patriot i każdą inną formą pomocy dla Ukrainy. Za każdym razem grożąc eskalacją i za każdym razem nic się nie działo. Podsumujmy. Rosyjskie koleje, symbol rosyjskiej gospodarki, są na skraju upadku. Putin anuluje bonusy dla żołnierzy, których potrzebuje do walki. Kryminaliści wracają z frontu i mordują rosyjskich cywilów. Społeczeństwo Rosji rozpada się od środka. I Putin wie, że jeśli wojna się skończy, wszystko to wybuchnie mu w twarz. Dlatego będzie kontynuował tę wojnę tak długo, jak to możliwe. Nie dlatego, że wygrywa, ale dlatego, że boi się pokoju.
Prezydent Zełenski miał rację. Największym wrogiem Putina nie jest Ukraina. Nie są to Stany Zjednoczone czy NATO. Największym wrogiem Putina jest jego własny naród. A teraz pytanie do ciebie. Jak myślisz, co się stanie, gdy ta wojna wreszcie się skończy? Czy Rosja przetrwa wewnętrzny chaos? A może zobaczymy upadek reżimu Putina od środka? Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz. Jeśli ten materiał Ci się podobał i chcesz oglądać więcej podobnych treści, udostępnij go dalej, zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat, aby zawsze być na bieżąco. Do usłyszenia w następnym materiale.